Cześć, tu Bartek z Road Racing. Dzisiaj przyszedł czas omówić moją szosę, na której jeżdżę obecnie, czyli Orbea Orca M dziesięć i L T D. Jest to najwyższy model tego producenta oferowany w tej chwili, jeśli chodzi o rowery szosowe do ścigania się, które nie są jednocześnie rowerami aero. O Aero Orce macie osobny film na tym kanale, jeździłem na niej w zeszłym roku. I cóż, przejdźmy do zawartości, ale zanim przejdziemy do zawartości, polecam oferty partnerów kanału, sklepu Bike Chill z Dębicy, kompetentna, fajna obsługa i dziesięć procent rabatu na kod road racing kropka p l. Evanlite, koła, koła karbonowe do każde, do każdej aplikacji, mega wysoka jakość, trzy procent z kodem Road Racing i pięć procent upustu na okulary rozmaite, świetnej jakości w Optyk Okularze. Wszystkie informacje w opisie. Ten rower kupiłem właśnie w sklepie Bike Chill na Podkarpaciu. Ok, przejdźmy do tej maszyny. Jest to klasyczna szosa do ścigania. Nie jest to szosa, gdzie numerem jeden w projekcie był, były sprawy aero, ale nie zostały one całkowicie pominięte. Widelec i ukształtowanie dolnej rury oraz choćby sztycy czy rury podsiodłowej wskazują jasno na to, że aero również było gdzieś tu w-, brane pod uwagę przy projektowaniu tej maszyny. To jednak nie jest rower aero i nie chcę takim być. To jest rower do ścigania się, do szybkiej jazdy i jego główną taką cechą, moim zdaniem, jako osoby, która przejechała na nim już spore kilometry, nie wiem, jakieś dwa i pół tysiąca kilometrów, może, może trochę więcej, jest, zapraszam też na moją Stravę, tam będziecie mogli obserwować te jazdy, szybsze i wolniejsze. I tą główną cechą w tym rowerze jest jego sztywność, jest jego reaktywność. Ta rama to karbonowy monokok. Czy to jest autentyczny monokok, w sensie, że cała rama jest zrobiona poza widelcem z jednego kawałka, z jednego, z jednej formy? Tego nie wiem. Być może nie do końca, ale no, tak producent to okręc-, określa. Nie mam szczegółowych wiadomości na ten temat, co oni rozumieją przez monokok, bo to są różne teorie, co to może znaczyć. No taka klasyczna to jest taka, że całość, czyli ten trójkąt i ten trójkąt no, są zbudo-, zbudowane z jednego kawałka. To są tak zwane prawdziwe monokoki. Jak jest tutaj dokładnie nie wiem, ale nie ma to większego znaczenia, bo rama jest mega sztywna. To jest rama, która jest autentycznie mega sztywną ramą. Co to daje w czasie jazdy? Ano daje takie wrażenia, że jak depniesz, to jedziesz. Po prostu ten rower się nie przegina na bok. Tylny trójkąt, zobaczcie, jak potężne są te lagi, jaka to jest konstrukcja, jak potężna jest tutaj mufa suportu. Jednocześnie ten rower, mimo takiej sztywności, jest rowerem lekkim i jest rowerem bardzo lekkim. W specyfikacji następującej te koła Shimano Dura-Ace Koła Shimano Dura-Ace, siodło Selle Italia S L R karbonowe. Rower bez pedałów waży sześć dziewięćdziesiąt pięć. No jest to moim zdaniem bardzo konkurencyjna waga. Jesteśmy tutaj w grupie tych rowerów na świecie, które schodzą poniżej siedmiu kilo. Jest ich trochę, to nie jest tak, że jest to jakaś rzadkość czy wyczyn. Niemniej jednak Orbea nie zostawia tutaj jakiegoś pola do, do narzekań. I, i ta sztywność przekłada się też na bardzo fajne prowadzenie się, precyzyjne tego roweru. Wejście w zakręt jest dokładnie taką linią, jaką sobie zamierzyłeś. Przyspieszenia pod górę, no po prostu rower idzie do przodu z niesamowitym, że tak powiem, z niesamowitą energią. I tak się zachowują rowery, które są sztywne. Oczywiście nie jedna Orbea robi sztywne rowery, jest, jest takich firm więcej. I, i to nie jest też jakaś po prostu rzadka cecha. Niemniej jednak no, są rowery do ścigania, której tej sztywności trochę im brakuje. Jak staniesz i depniesz, czujesz, że to tylne koło gdzieś tam w tym tylnym trójkącie kiwa się na boki. Tutaj jest to niezauważalne, dynamika jazdy na tym rowerze jest fenomenalna. Waga samej ramy to jest troszeczkę ponad osiemset gramów. Jest to wersja O M X. Warto zaznaczyć, że w Orbei są dwie geometrie w Orce. O M R ramy mają swoją geometrię, O M X swoją. I tutaj przejdę dla, do moim zdaniem zalety tych, tych rowerów dla nas, kolarzy, amatorów. Ja jestem amatorem tak samo jak większość z Was. Zawodowcem stajesz się wtedy, jak co miesiąc dostajesz wypłatę na konto, ani wyjazdy do Kalpy, ani wygrane w lokalnych wyścigach zawodowca z Ciebie nie robią. W związku z czym większość z nas to, to jednak amatorzy. I, i cóż, jeśli chodzi o geometrię, to rozsądny projekt geometryczny tego roweru spowodował, że ja go po prostu wybrałem. Może dwa słowa o tym, jak ja wybieram rowery. Ja nie wybieram sobie najlepszego roweru na świecie, jaki jest dostępny w dostępnym jakimś tam budżecie. Ja tak nie robię, bo bardzo duża część tych rowerów nie nadaje się dla mnie do jazdy. No nie wiem, przykładem niech będzie Scott Addict R C. Przecież ten rower ma współczynnik stack do reach jeden trzydzieści pięć, ta Orbea ma jeden trzydzieści dziewięć, prawie jeden czterdzieści. Przy tym jeden trzydzieści pięć on jest dla mnie za długi. Ja to wiem, że z tym rowerem się już nie da nic zrobić. Jeżeli rower jest na Ciebie za duży, to jest to dyskwalifikacja. I to nie znaczy, że ten Scott jest złym rowerem. To jest dobry rower. Tylko to jest dobry rower dla bardzo gibkich osób. Ja nie jestem taki super gibki, stąd znając swoje ograniczenia i wiedząc o tym, że parę propozycji na rynku jednak dla mnie jest, wybrałem sobie taki rower. I jak się na tym jeździ? Wygodnie. To o to tutaj chodzi, żeby na rowerze było szosowym wygodnie, bo to jednak na szosie zdarzają Ci się trzy, cztery, pięć a i siedmiogodzinne jazdy i chciałbyś po tych jazdach zejść z roweru niepołamany. I tutaj jest to jak najbardziej możliwe. Także jeżeli rower będzie sztywny, aero, lekki, ale niewygodny do tego, nie będzie dla Ciebie szybki. Po prostu to tak działa, nic z tym nie zrobisz. Malowanie tego roweru to jest malowanie Euskaltel Euskadi i tu jest moja lekka wtopa. Muszę się do tego przyznać. Ja nie zauważyłem, czytając opisy tego roweru, skupiając na tym się właśnie, na czym ja się zawsze skupiam, czyli na geometrii, to jest dla mnie najważniejsze, nie zauważyłem, że ten rower jest matowy. On jest matowy i w mojej ocenie, ok, ten mat się fajnie spisuje, ja go traktuję takim preparatem nano do ram i jest ok, tam woda się jego nie trzyma, bardzo łatwo się go myje i jest spoko, ale bez tego preparatu, no, utrzymanie roweru matowego jest problematyczne. On może i jest ładny, jak komuś się to podoba. Ja wolę, mówię szczerze, rowery w połysku. Natomiast no tutaj to była moja wtopa. Ja tego nie zauważyłem. Jak go zobaczyłem, odbierając go, lekko mi mina zrzedła. Ale <laughs> po, po czasie się przyzwyczaiłem i uważam, że jakoś tam to może być. Jest rower ładny, jest, jest, jest naprawdę spoko. Trochę się musiałem do niego przyzwyczaić. To to jest taka lekka wtopa, którą tutaj zaliczyłem. Chciałem Wam jeszcze omówić kilka technicznych szczegółów, bo rowery Orbei charakteryzuje, podobnie jak niektórych innych marek, na przykład Gianta, brak eksperymentów z tematami, które nie działają w rowerze. Potencjalne źródła tego, że coś nie działa, są na przykład tu, czyli przy blokowaniu sztycy, tutaj potrafi coś nie działać w rowerach i nie działa często. Gdzieś tam jakieś rozwiązania nietypowe w sterach, ja już nie wspominam o tym, że potrafią się rury sterowe urywać, ale to jest po prostu błąd straszny. Ale tutaj, jeśli chodzi o unieruchomienie tego siodła, jest dosyć duża wartość dokręcenia tej śruby i spokojnie tutaj unieruchamiasz pod każdym, pod słoniem byś te siodło unieruchomił tutaj sztycę. Natomiast ten system jest systemem sprytnym i inżynierowie Orbei nie oszukiwali siebie samego, tak jak na przykład inżynierowie Ritcheya, które stworzyli podobny system, ale bez jednego elementu i liczyli na to, że to będzie działać. Natomiast w Orbei zrobiono to tak. Tu masz śrubę przez cały ten układ, doskonale wykonane kształtki, które wchodzą do środka sztycy. Ja je jeszcze smaruję pastą do karbonu, żeby to wszystko ciasno się działo. Oraz najważniejszą rzecz, śrubę do mikroregulacji z tyłu. Pewnie będą oglądały ten film osoby, które będą chciały kupić taki rower, więc ja im powiem, jak się jej używa, bo nie jest to opisane nigdzie. Otóż używasz tego w następujący sposób. Sama ta śruba określa pochylenie siodełka, ale określa pochylenie tego siodełka z, za, z tolerancją ruchu rzędu dwóch stopni, także to jest żadne określenie. To nie tak się tego używa. Używa się to w taki sposób, że tą śrubę Kręcisz nią do momentu, jak uzyskasz pożądany kąt tego siodła, w sensie takim, że tył siodła oprzesz o ten punkt oporu, który tworzy ta śruba. Oprzesz to, nie ciśniesz na maksa, tylko opierasz, żebyś poczuł opór. W tym momencie kończysz zabawę z tą śrubą z tyłu, która tutaj jest, i dokręcasz na dwanaście niutonometrów śrubę z boku, masz święty spokój. Działa perfekcyjnie. Niestety minus mały w Orbei, nie jest ta procedura dokładnie opisana. Oni tylko nazywają, że jest to mikroregulacja na zasadzie, że masz się domyślić, jak to zrobić. No to większość ludzi się nie domyśliła i to trzeba było po prostu z mojej strony jakieś tam popróbowania i jest ok, działa, nie ma uwag. A to jest bardzo ważne, bo uwierzcie mi, że wiele topowych marek kolarskich ma problemy dokładnie z tym tutaj, czyli z utrzymaniem poziomu w siodle. I to nie chodzi o ludzi, którzy ważą tyle co ja, chociaż trochę ta waga spadła, powiedzmy, ale chodzi na przykład o dziewczyny, które ważą pięćdziesiąt pięć kilo i im się siodło przestawia. No i co wtedy? No po prostu to jest źle zaprojektowane. Jest jeden system, zawsze o tym powtarzam, który jest moim zdaniem najprostszy i najlepszy. Dwie śruby, jedna z przodu, druga z tyłu. To jest system bezbłędny. Natomiast jeżeli chcesz to ogarnąć w oparciu o jedną śrubę, to trzeba zaproponować coś takiego, co jest tu, albo to, co jest w mojej ramie Seatona. Tam jest blokada od tej strony, z dwóch stron. Też to działa. Yy, Okej, yy, to co? Przejdźmy do kół. Koła, w ty-, koła, których używam w tym rowerze, to Shimano, yy, najnowszy model Dura-Ace yy, C pięćdziesiąt pod oponę, haczykowe obręcze, dwadzieścia jeden milimetrów w środku. W obecnym sezonie intensywnie używane w World Tourze, yy, widać ich sporo również na Tour de France. Yy, Klasyczna konstrukcja Dura-Ace'ów, yy, nie są to koła najlżejsze na świecie, one ważą tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt gramów komplet. Yy, Piasty Dura-Ace'a toczą się bajecznie. Nie mam jakichś uwag do tych kół. Nie są to koła mega ultra sztywne. Tę mega ultra sztywność ponoć w Dura-Ace'ie zyskujemy w sześćdziesiątkach, bo są tam inne szprychy. Są to koła wystarczająco sztywne. Skoro dla Wouta van Aerta są wystarczająco sztywne, to i dla mnie jak najbardziej. Bardzo fajny komfort jazdy. Nie są to koła też super szybkie, trzeba uczciwie powiedzieć, żeby to nie była taka lukierkowa opowieść o tym rowerze. One plasują się pod koniec stawki najszybszych kół, jeśli chodzi o aerodynamikę, ale różnice są tak małe między pierwszym a ostatnim kołem, że można to yy, po prostu pominąć. Yy, co mamy tu dalej? Opony. Yy, oryginalnie ten rower przyszedł z oponami Vittoria Corsa dwa zero Grafen. To są bardzo fajne opony, komfortowe, dobrze trzymają, nie mam jakichś większych uwag do tych opon, poza tym, że te Continentale Grand Prix pięć tysięcy S są oponami po prostu szybszymi. I <laughs> czasami jak człowiek gdzieś depnie jakąś rundę i chce te trzydzieści trzy na godzinę przekroczyć średnią, to ta opona na pewno Cię w tym wspiera. Pamiętajmy też, że opór toczenia jest z Tobą zawsze. To nie jest tak jak aero, że schowasz się w peletonie i to aero przestaje działać. Opór toczenia jest z Tobą zawsze, czy jedziesz wolno, czy szybko, czy za kimś, czy przed kimś. On jest z Tobą zawsze, stąd tak ważny jest dobór opon. I, i jeżeli po prostu dla Ciebie jest to istotne, to Continental, zresztą nie tylko oni, bo inne firmy również produkują szybkie opony, ale Continental na pewno coś ma ciekawego w ofercie. Jeśli chodzi o napęd tego roweru, to jest to obecnie topowa grupa Shimano. Shimano Dura-Ace dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt D I dwa. Z korbą pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć, kaseta jedenaście trzydzieści. W kasecie używane są koronki również tytanowe. Łańcuch oczywiście też jest Dura-Ace'a, to jest kompletna grupa. Jak działa Dura-Ace? Po prostu nie myślę o tym, jak on działa. No nie myślę o tym, bo on <laughs> działa tak niezawodnie i nudno. To Shimano jest nudnym sprzętem. Tu się nic nie dzieje, po prostu to chodzi, to jest niezawodne, to się sprawdza, hamulce są bezbłędne, zmiana biegów jest szybka, pewna, precyzyjna, komunikacja z Garminem, z klamek, z górnych przycisków przewijam sobie strony na Garminie. Co mogę powiedzieć? No, bateria ładuje się gdzieś raz na tysiąc kilometrów, daje powiadomienia Garmin, że coś, że trzeba ją naładować. Pomiar mocy Dura-Ace'a tej edycji jest już poprawiony, ale według Shane'a Millera, nie bójmy się wielkich słów, subskrybenta kanału Road Racing, jest on jeszcze do poprawienia minimalnie. Jest już lepiej niż było, ale dalej, dalej jest pewna niespójność między prawą a lewą stroną, ale jest ona minimalna już tym razem. No nie są takie problemy jak z poprzednim pomiarem, który mojemu koledze kiedyś pokazał czterysta watów średniej mocy na wyścigu. Bardzo mu życzę takich watów, ale to jeszcze nie ten etap. Ok, także jeśli chodzi o Dura-Ace'a, to to jest świetnie wykonana, bardzo ładne wykończenie, takie minimalistyczne, klasa sama dla siebie. Ok, to jest dwunastkowa grupa, tylko jeszcze nadmienię, tarcze hamulcowe to jest sto sześćdziesiąt sto czterdzieści, jeśli chodzi o przód i tył. Pedały to sprawdzone również pedały Shimano Dura-Ace poprzedniej edycji. Jak sobie kupisz raz pedały Dura-Ace, możesz na nich jeździć piętnaście lat. I jeśli, dalej idziemy, bo jest tu paru nie, parę niestandardowych rzeczy. Kierownica. Kierownica jest to kierownica marki Zipp, która jest znana głównie z produkcji kół. Robią oni świetne kierownice. To mało powiedziane dobre. Robią świetne kierownice. To jest S L siedemdziesiąt Aero o krótkim reachu. Bardzo łatwo się przechodzi z dolnego chwytu do górnego. Ja dzięki temu, jak wygodny jest ten dolny chwyt w tej kierownicy, bardzo lubię na nim jeździć i jest to mega wygodna kierownica, jeśli o to chodzi. Jest też bardzo sztywna.
Jest też bardzo sztywna, nie jest super lekka, waży dwieście czterdzieści gramów, ale jest po prostu mega kierownicą. To jest, ja miałem wcześniej B M C Road Machine, jeździłem na tej kierownicy i z tą kierownicą go sprzedałem. I po prostu tutaj chciałem się przymierzyć do kierownicy Orbei, ale to nie to. Musi-, wróciłem do Zippa, kupiłem kolejną sztukę i jestem z niej mega zadowolony. W Orbei również mamy bardzo fajny system mocowania komputerków, obojętnie Garmin, Wahoo, co tam, na czym jeździcie, czy Trim One na przykład, ale jest to po prostu bardzo wygodne, fabryczne rozwiązanie, wczepiane, montowane z przodu w mostku i działa to bez zarzutu. Moje siodło to jest finalnie Specialized Power, model, którego używam od wielu lat. Pokazywałem Wam również siodło Fizik Aliante, ono wylądowało finalnie, co dziwne, w fullu moim. I tam jest no mega wygodne, przy wyprostowanej pozycji to dopiero jest wygodne siodło. Natomiast tu jest Power od Speca. Ok, czyli jeśli chodzi jeszcze tutaj o tą grupę Dura Ace najnowszą, ładowanie i cała jednostka sterująca jest tu, w tylnej przerzutce. Połączenie między klamkami a tym zespołem jest bezprzewodowe. Tutaj są przewody od przedniej przerzutki, od tylnej. Dzięki temu, że baterii nie ma na przerzutce, to nie wygląda ona tak, przerzutka, potężnie jak u innych producentów. Wbrew pozorom u Srama nie jest jeszcze tak źle. Musicie obejrzeć, jak wygląda Super Record Campagnolo. Tam dopiero poszli na całość. Ok, tutaj mamy jeszcze klasyczną wielkość korby i zębatek, bo jest tu jedenastka z tyłu, pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć z przodu. To być może się w przyszłości w Shimano zmieni, tego nie wiemy. Natomiast jeszcze póki co mamy te optymalne, jeśli chodzi o mechanikę zmiany przełożeń, przełożenia dostępne w dwunastkowych grupach Shimano. Warte zauważenia jest też to, że łańcuch Dura Ace, który jest tu stosowany, jest jednym z najwydajniejszych łańcuchów na świecie, zdecydowanie bardziej wydajnym od łańcucha Flat Top Srama. Flat Top za to, żeby nie było tak, że ma same wady, to ma jedną bardzo dużą zaletę, jest trwalszy od Shimano. I to też trzeba podkreślić. Ok, cóż, tak, tak wygląda moja szosa na ten rok. Prawdopodobnie na przyszły rok nic się nie zmieni, jeśli chodzi o szosę. Za to zmieni się o gravela. Na sprzedaż na O L X-ie wystawiona jest Orbea Terra yy, i jest do zakupu w rozmiarze S, ten podstawowy karbonowy model na G R X-ie sześćset osiemset. Jest na O L X-ie, polecam tam go odnaleźć, ewentualnie się skontaktować, jak jesteście zainteresowani i, i będę gravela zmieniał. Yy, dobra, tyle na dziś. Nagrywka się kończy. Ja tymczasem zbieram się, żeby się na nim przejechać, bo jest wieczór, temperatura się trochę obniżyła, można się w komforcie karnąć, jakieś małe kółko ogarnąć. Polecam też moją Stravę, tam jest, nie wiem, kilkaset osób, siedemset, osiemset.
Followersów i również tam Was zapraszam. Bardzo dziękuję. Do zobaczenia w następnym vlogu. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć!